Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj z mojej kuchni, moje imieniny. Zrobiłam dla gości takie fajne, ładnie udekorowałam. To jest szynkowa, drobiowa ze serkiem salami. Tutaj upiekłam serownik, będę go dopiero kroić z brzoskwiniami na, na po prostu na bitej śmietanie. Tutaj zrobiłam torta wyśmienitego. Zrobiłam też wiejskie kiełbasy, ładnie udekorowałam rzodkiewkę, by kto chciał sobie zjeść, i zrobiłam rolatki, proszę Państwa. Oto moje rolatki. Tutaj zrobiłam sałatę do obiadu. Sałata jak zwykle w moich filmikach, wielowarzywna, wieloowocowa. Tak to wszystko wygląda. Tutaj zrobiłam sos tatarski, to są pieczarki, rzodkiewka i ogórek. Wszystko zmieliłam w maszynce i później jak przyjdą goście, to dołożę majonez, pieprz. To wystarczy. Na razie nie będę tego robić, dlatego że to by było nie, nieświeże. Przy gościach to zrobię, to dołożę. Do tego jeszcze udka i takie różne inne po prostu smakołyki. Oto tak wygląda mój stół, proszę Państwa, na moje imieniny. Pozdrawiam. Smacznego Władysława Bąk Rzepiennika Suchego.